Mam chuja w dupie, to praca nie dar. Oni mi piszą, że mam dobry dar. Dzwoniłam jajami, pognęłam kam. Nie mogłam więcej już stać. Od ciebie wiem najlepiej, kiedy masz stać. Jak sperma na ciele. W świecie jestem młody spermiarz. Kiedyś oglądałam hentajki, oblada mi ściągasz mi majtki. Chciałam być jak Barbie, brzydki jak spajki. Za plecami gejów do walki. Stoi jak ta pała teleskopowa. Zrobię ci gały, bo biorę do ust. Nie rób mnie w tył, rób mnie w przód. Mały, zrób mi w dupie szum. Lubię od rana, od rana być rozruchana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to spermiara. Skąpo ubrana i przyjmuję spód. Lubię od rana, od rana być rozruchana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to spermiara. Skąpo ubrana i przyjmuję spód. Czy się nie obladzam sama, bo klientów mam cały świat. Żyję jak Malik Montana. Czarne kutasy to dobry znak. Teraz gdy budzę się z rana, dzwoni telefon, bo stoi mu pała. Czekam, aż zrobisz mi anal. Jestem spermiara i będę to miała.
A jak?
Mimo że czasem mi stało się ciężko, te incydenty zostaną gdzieś ze mną. Lubię te chwile, gdy staję mu prędko. Razem z spermiario opierdolmy pęto. Lubię od rana, od rana być rozruchana, taki mam mood. Kolejna zmiana.
A tu. Nie, gdzie wy? A czuję.
Pierdolony się położył do łóżeczka! L.